Struktura samorządu pielęgniarek i położnych dzieli w zasadzie nasze organy na dwa, dwie zasadnicze części. Organy okręgowe i organy naczelne. Naczelna Komisja Rewizyjna to jedenaście osób, a zajmuje się działalnością w zakresie sprawowania kontroli nad finansami, gospodarką finansowo-księgową jako całokształtem Naczelnej Izby Pielęgniarek i Położnych. Również sprawujemy nadzór i stanowimy wsparcie merytoryczne dla okręgowych komisji rewizyjnych, które tak samo zajmują się działalnością sprawozdawczą wobec nas, Naczelnej Komisji Rewizyjnej, ale także kontrolują też działalność finansowo-gospodarczą okręgowych rad pielęgniarek i położnych. Jeżeli jest jakiś spór lub problem, oczywiście Naczelna Komisja Rewizyjna w ramach możliwości wizytacji sprawuje nadzór nad okręgami i wtedy zapraszają nas, jako dajmy powiedzmy rozjemcę w trudnych sprawach. Naczelna Komisja Rewizyjna w swoim, w swoim zakresie obowiązków, oprócz kontroli działalności finansowo-gospodarczej Naczelnej Rady Pielęgniarek i Położnych, ma nadzór nad, nad pracą okręgowych komisji, ale także pełnimy funkcję szkoleniową. W związku z tym organizujemy dla okręgowych komisji rewizyjnej, na, szczególnie na początku kadencji, kiedy tych problemów i, i spraw do wyjaśnienia jest więcej, szkolenie. Zapraszamy tutaj koleżanki do Warszawy i przedstawiamy możliwy plan pracy, dzielimy się doświadczeniami wówczas, przedstawiamy, jak kontrola od strony warsztatowej powinna wyglądać, a jeżeli są jeszcze problemy, jedziemy na wizytację do danego okręgu. Naczelna Komisja Rewizyjna zgodnie z ustawą o samorządzie powinna nadzorować, tą, nadzorować działalność finansowo-księgową nie rzadziej, nie rzadziej niż raz na kwartał. Więc raz na kwartał spotykamy się na kontroli. Oczywiście w międzyczasie mamy również posiedzenia. Odpowiadamy właśnie na zapytania z okręgowych komisji rewizyjnych, sprawdzamy, czy, czy, czy wpłynęły jakieś dodatkowe problemy, cokolwiek się pojawia, to odpowiadamy, reagujemy na bieżąco. Ale generalnie to są cztery, pięć spotkań po trzy cztery dni niestety na daną kontrolę. Kontrola Naczelnej Izby Pielęgniarek i Położnych ze wszystkimi organami, wykonanie budżetu, realizacja uchwał, wydatkowanie środków na oświadczenia odnośnie podróżowania, to jest ogrom dokumentów. A każdy dokument księgowy niestety komisja rewizyjna ma obowiązek zobaczyć, sprawdzić, czy ma umocowanie prawne. I tym się zajmujemy.